Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.
A jeżeli chodzi o ogólną sprawność dzieci, z roku na rok jest gorzej. Trafiają się takie roczniki, które nie potrafią w truchcie biec do tyłu, bo się przewracają, a trafiają takie roczniki, że to jest miód. Patrzymy, jak dzieciakom wszystko idzie do przodu. Więc jeżeli jest to możliwe, proszę dzieciom pomagać swoim, proszę je rozwijać, dawać możliwość jazdy na ro- o właśnie, możliwość jazdy na rowerze. Wiecie Państwo, ile dzieci nie potrafi jeździć na rowerze? Zanim doszedłem, bo jeden chłopak, takie tory przeszkód mamy, są zawody z ruchu drogowego, super sprawa. Tam trzeba na takim składaku Wigry trzy pojeździć, bo góral się nie mieści. Chłopiec siedział z boku, nie chciał jeździć, bo nie, bo nie, dzisiaj nie. I w końcu się okazało, że on jeździć na rowerze nie potrafi. Czy ktoś nie potrafi jeździć na rowerze z Państwa? Uf. Nikt się nie przyzna. Dobrze, to proszę się nie przyznawać. Zwróćcie Państwo uwagę, bo czasami można coś przegapić, tak, że dziecko zapomniało nauczyć się jazdy na rowerze, a to w życiu jest przydatne.
Pokazywanie różnych możliwości, które są i teraz jest ich bardzo dużo i wręcz jest ich czasami za dużo i niektóre dyscypliny czy przedstawiciele niektórych dyscyplin narzekają na to, że ciężko nam jest na przykład skusić dziewczynki do tego, żeby grały w koszykówkę, bo mogą grać w siatkówkę, mogą robić masę różnych rzeczy i te zajęcia są dostępne w zasadzie w każdym mieście, w każdej dzielnicy, czy nawet w mniejszych miejscowościach, bo kluby też tam swoje zajęcia organizują. Natomiast pokazywanie tych różnych możliwości i szukanie tego, co to dziecko, tak, czy później już młodzież znajdzie jako powiedzmy tą dyscyplinę, która mu będzie pasowała z różnych powodów, czy to towarzyskich, czy, czy tego faktycznie coś tam robi, czy tych efektów, które uprawianie tej dyscypliny nam przyniesie, czy być może nawet tej wizji, co w przyszłości jest możliwe dzięki temu. No mówię, warto to pokazywać. Natomiast to, co rodzice czasami robią, to też ze zbyt dużą łatwością pozwalają rezygnować z czegoś, co też nie jest zbyt dobre, bo powiedzmy nie podoba nam się jakiś trening, czy na przykład trener się okazuje, że troszeczkę gdzieś tam jest bardziej głośny, nazwijmy to, no krzyknie raz czy drugi, czy ma taki po prostu no, sposób inny prowadzenia treningu i zespołu i nie wszystkie dzieci są gdzieś tam do tego przystosowane i, i powiedzmy przy pierwszym jakimś takim lekkim niepowodzeniu czy jakimś zniechęceniu rodzice czasami za szybko rezygnują. Ja miałam z tym styczność, że, że właśnie no, no gdzieś tam rodzice o tym opowiadali, bądź też inna rzecz, nie pozwolę dziecku iść na trening, bo ma lekcję do odrobienia. To też jest słabe podejście moim zdaniem, bo, bo sport tego uczy, żeby rzeczywiście sobie ten czas dużo lepiej organizować. To jest oczywiście pewne wyzwanie, z pewnych przyjemności czasami trzeba zrezygnować, natomiast to myślę, że w pewnym momencie też procentuje i, i, i tych korzyści mimo wszystko jest więcej niż tych elementów, z których trzeba rezygnować.
Widzę cię. Wiem, kim jesteś, gdzie jesteś. Wiem, co lubisz. Wiem, co zrobiłeś. Wiem tyle, ile mi potrzeba. Jestem kimkolwiek. Mogę wyglądać tak albo tak. To nie ma znaczenia. Sądzisz, że to twój świat. Tego świata nie ma. Są tylko zachowania i emocje, które pokazujesz. Są tylko dane, które udostępniasz każdemu, kto chce je mieć. I twoje przekonanie, że to twoja prywatna przestrzeń.
Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.